Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony BerciKK. Kontynuujemy naszą przygodę w grze Skyrim. E, tak, e, tutaj...
Czy to starożytne ruiny?
Tak, to starożytne ruiny. Nawet nie pamiętam, co mamy tutaj zrobić. Znaleźć zdrajcę. Dobra. E, ktoś mnie tu pewnie zacznie napierdzielać. Nie, to wszyscy są martwi. W sensie, no martwi też mnie biją. W sensie, że są same kości. Dobra, nic tu nie widzę. Kontynuujemy. A, to cała lokacja będzie. Dzisiaj odcinek będzie krótszy, bo trochę się śpieszę.
O!
Ale nie chciałem was zostawiać dzisiaj bez. A wczoraj nie zdążyłem nic nagrać. I niestety tak, tak sytuacja wygląda. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo zmieniałem trochę ustawienia dźwięku i oczywiście ja jak zawsze sprawdzam, tak, razem, tak tym razem zapomniałem. Nie wiem, no, szybkie zerknięcie, no niby się wszystko nagrywa i jest dźwięk z gry i dźwięk z mikrofonu.
<clears throat>
Ale tylko ciekawe jak to co do ustawień.
Opuść to miejsce.
Nie mogę, przepraszam.
Opuść to miejsce.
Quest mi nie pozwala. O, żelazny hełm płytowy. E, czy ja chcę to zabrać? Lidia ma chyba lepszy. Ale spoko opcja. Ja tego nie otworzę. Nie odejdę, nie otworzę, nic nie zrobię. Stalowy hełm nie chcemy. A Lidia jaki ma?
Wciąż tu jestem.
Szybko dawaj, pokaż mi twój hełm.
Czym mogę służyć, mój tanie?
dwadzieścia pięć, no to co, co my porównujemy?
Ty przodem, ja za tobą.
Eee, dźwignię? Bardzo dużo dźwigni. Eee, o, dostałem iluzję. Ale nic więcej tu nie widzę. I jak ja mam to odgadnąć? Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Na pewno przeszukać wszystko, co tylko jest możliwe. Jakaś podpowiedź. Podpowiedź musi tu gdzieś być. Musi tu gdzieś być. Eee, musi, ale nie widzę.
To zamyka to, otwiera tamto. Ok. To, to tak samo. A, dobra. To strzela tym. To, to tego nie chcemy. O. Nie było w sumie takie trudne. E, tylko co teraz? Drzwi na poziomie uczeń. Tutaj ja wiem, żeby nie trzeba, ale otwieramy drzwi. Już, myśl-, już myślałem, że za pierwszym się uda. W sensie, że bez... O kurde. Co tu może mi się stać złego? A. W sumie to nic, bo bym i tak nie zdążył tam dojść. O, okuta żelazna tarcza. Nie potrzebuję tarczy. Kurde, o tym to mnie zaskoczyli. Tego się nie spodziewałem. Przykro mi, Lidia, bo ktoś musiał oberwać. Dobra. Wystarczyło poczekać, ale tego też nie sądziłem, że coś takiego będzie. Żelazne drzwi. Jest pełno pułapek.
Wszyscy żyjący będą się lękać umarłych. Żałosna, śmiertelna istota!
Załatwię cię!
No, coś jeszcze masz do powiedzenia, bo już właśnie umarłeś. Eee, nie wiem, co to? Torba. Wytrych złoto, to co potrzebuję. Dziennik jakiś. Oj, tutaj jest naprawdę strasznie dużo tych dzienników. Ja jakbym miał... Nie wiem, na ile jest nawet gra Skyrim, bo nigdy nie udało mi się jej przejść. Ale podejrzewam, że jakbym miał to wszystko czytać, to spędził tu wieczność. A tutaj jest na pewno jakieś przejście. Przynajmniej tak mi się wydaje. E, e, postać wydaje się być widmem. A, czyli chuj po prostu straszył, że tak go brzydko nazwę. No. Dobra, ale tutaj... Tak, no tutaj mi się wydaje, że jest jakieś przejście. Tylko, tylko... Jak tam przejść? Nie wiem, dobra, na powrocie będziemy się martwić. Poszukamy może czegoś. Tutaj też niczego nie ma. To jest urna.
Dobra, idziemy dalej. O kurde. Widziałem to. Tak to nie do mnie. Ale skończcie już. O. Dziękuję. Żelazne drzwi, żelazne... Co to? A, dobra.
Ktoś ży... Śmiertelna istoto! Nikt nie ukryje się przed umarłymi!
No,
Tylko na tyle cię stać, co?
dawaj, wal go.
Wszystkich nas czeka wieczny sen.
Aha. Lidia już... Lidia już praktycznie nie żyje. Ja też. Znowu mnie zamroził. O nie, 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 nie. osiem, osiem, dawaj. Kurde, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Ja pierdzielę. Ej, trzeba jakąś inną taktykę. Na pewno ty idziesz tu od razu. No i dawaj, lej go.
Ktoś żyje pośród umarłych?
Ja wiem, jak ja to mogłem zrobić. Mogłem na start przywalić, ale nie no, bo wtedy bym nie miał many, żeby ten. Ale dobra, sobie z łuku chwilę postrzelam w niego. Dopóki się tam leją. Sobie od razu skilla ten i zaraz Lidia pójdzie na niego.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Ty, teraz chyba dużo lepiej idzie. Nawet czy ja w ogóle wtrafiam. O, łucznictwo aż mi wzrosło. Nie! Dobra, udało się. Trzeba było to taktycznie zrobić. Dobra. Czaszka. Potrzebuję czaszkę? Nie. Oj, i to jest... Kolejny do przysz... A, nie no. Co ja mam zrobić teraz? Czaszkę mam wziąć? Aha, znowu czaszkę ten. Już czaszkę.
A tu nie mam tego. O kurde, czyli coś tu jeszcze chyba będzie. To może dlatego tam jest to przejście. A ja nie mam jeszcze wszystkich materiałów, żeby to zrobić. Dobra, dobra, rozumiem. E, nie tu. Tu? I tu? Tak. Czyli nie było daleko do przejścia. No i tyle. I idziemy to odłożyć. Quest powinien być chyba zrobiony.
O!
Dobra, gdzie to było? Tu. No dobra, zobaczymy, jak to dalej się pociągnie. Ten questior. Ale tak jak mówiłem, ten będzie krótszy. Nie wiem jak krótki.
O!
Ale postaram się jutro, żeby ten chociaż pół godzinki miał. Samo mi da? Samo mi da. A, takie buty. Dobra, już. Zbadaj grobowiec. F pięć. Może jakieś przedmioty się odnowiły? Chyba nie. Dobra, to co? To idziemy, no. Co zrobimy? Jak nic nie zrobimy.
Nie podoba mi się to.
Draugr. Został prosto w łeb. E, łuku nie potrzebuję, to też nie. Hajs wezmę, strzały wezmę. Dobra, teraz pytanie jest takie. Pradawny mordorski łuk. Bo pewnie mamy iść tu. Ale otworzymy sobie tu przejście i go powiesimy. <laughs> Trzyma się jeszcze. E, dobra. Idziemy w tą stronę najpierw. Gdzieś tu miałem to potężne rzucę. E, y, to było to? W sumie. W sumie całkiem fajnie podziałało, aż nie wiedziałem, co mam powiedzieć. Powiem tak. Jebło ich na raz praktycznie. O, co to? Nie wiem, jakiś spętany topór.
No i fajne akurat. Przyda mi się, bo może e, będę używał, żeby walczyć trochę na blisko z nimi, żeby expa dostawać. Tu przeszukałem, przeszukałem. Tu jest tylko ten łuk i w sumie strzały. A wezmę sobie jak za darmo. O, tutaj są same łakocie. Szafir, szafir, ametyst. Nie wiem, składniki sobie też wezmę. E, to też wezmę, bo to jest chyba jakoś zaklęty. Teraz tak, tu mamy ekspert. O kurde, ja się nie poddam, ja to muszę otworzyć. Jak jest na poziomie ekspert, to musi tam być coś fajnego. Aj. Może jakieś modyfikacje ogramy, na przykład na łatwiejsze, otw- łatwiejsze otwieranie zamków. Troszeczkę. Prawie. No musi mi się to udać. Czy udało mi się na poziomie eksperckim? Klejnot dusz, rubin, zwój zamieci. Takie w sumie nijakie te, jak na taką skrzynię. Ale dobra, no co ja mogę. Udało się, udało. Dobra, idziemy dalej. Badamy. Najlepsze jest to, że ja w sumie nie mam tu żadnego dalej questa, tylko mam zbadaj. I tyle. Więc badamy, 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 badamy. No dawaj, skończ już. Aj, Lidia. W ogóle czemu ty używasz tego kosturu? I to jeszcze mojego. Jesteś niereformowalna. Później co? Ja będę potrzebował i będzie cały, że tak to brzydko nazwę, zużyty. Dobra. Idziemy tu zobaczyć, co jest. Na razie mnie o dziwo nic nie chce zabić. No, to powiedziałem. Ale dobrze, że szybką reakcję miałem. E, tu nie wiem, po co jest to, jak tam nic nie ma. Ale okej, niech sobie będzie. Niech bronią, czego tam bronią. O, Draugr. Ciężki pancerz na trzydzieści trzy. Podejrzewam, że Lidia i tak ma lepszy. A jak na razie to ja zbieram sobie tylko dla niej.
Bo ja to używam tych szat, bo mi dużo dodają. Będę musiał też sprawdzić, gdzie znaleźć lepsze. Żeby, nie wiem, na przykład regeneracja była po sto pięćdziesiąt, żeby to mi się strasznie szybko odnawiało. Bo tak to ja rzucę raz czar i już jestem za przeproszeniem w dupie, bo nic innego nie mogę, bo się wypłukuję z całej e, many, jaką mam. Mikstura... Do karwaszy. Żelazne drzwi. O, tu będzie chyba zjadka. Nie wiem, otworzę najpierw kufer. Boję sobie biorę. O, zwiększa magię o trzydzieści. Spoko. Rzucanie czarów przywracania kosztuje.
Ty czegoś takiego nie widziałam.
Eee, to ciesz się ze mną, że jesteś na wycieczce. Sztabki. A, wezmę, może ktoś tu zaczął wychodzić? Nie wiem, ale sobie zapiszę, bo zaraz się okaże, że zaczną mnie napierdzielać z każdej strony. Co to? Ale fajne. Wiedziałem. O kurwa, drugi jest.
Brak ci umiejętności, co?
No. W sumie nie byli tacy. Ale to... Naostrzony pradawny morski, <laughs> dorski młot bojowy. Czyli w sumie trzeba było im tylko w pierdziel spuścić. I tyle? Co ja z tym questem dalej mam do zrobienia? Aha, i tyle? Bo ja w... nie wiem, że znalazłem ten, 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 to. Złota żołgiew. Nie wiem, ale jest bardzo drogi. Może będę używał go zamiast yy, z białej granicy dostałem ten młot. Ale to co, to już koniec questa? Tyle? Teraz wracam i już? Skąd ja to w ogóle wziąłem? No dobra, no. To czas wracać, no. Co ja poradzę.
Na dół bardziej nie zejdziemy. Już kurde, nie wiem, czy na tym ten quest się zakończył. Tu chyba było do przejścia. Tak. O, więcej was teraz. Ktoś jeszcze wyszedł. No. Z czym do ludzi? Z czym do ludzi? Dobrze, że mają chociaż złoto. Ej, ale gdzie się tam chowasz? Tak cię przeszukam. To jego buława. No i co, a to sobie mogę wziąć z powrotem? Nie, nie mogę. Szkoda. Już myślałem, że sobie po prostu wezmę jako gratis. E, dobra, dobra, dobra. Gdzie wyjście? Jak ja tu wszedłem? Tu jest. Jaki ja jesteś ślepy. Wyjścia nie zauważyłem. No po prostu no, nie zauważyłem, no.
Ha?
To Liria. Na mapie mam tu już jako zbadane? Nie. Ale tutaj questa żadnego już nie mam. Mam różne i tyle. Dobra, no. To niestety, tak jak mówiłem wam, ten quest, fu, ten odcinek będzie krótszy niż e, zwykle. Mam nadzieję, że wam się tak czy inaczej podobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, lajka i zapraszam. Kciuka w górę, subskrypcję, lajka. Tak właśnie tak miało być. E, nie, chodziło mi jeszcze o komentarz. I będziemy działać dalej w grze Skyrim. Chciałbym jutro może zrobić jakiegoś małego live'a. I no i zobaczymy, jak to będzie. To trzymajcie się. Pa.